Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
No, świetnie go minął.
Mecz dwóch zespołów, które mają spore ambicje w tym sezonie. Drugi i trzeci zespół ligi. Na pewno żadna z tych drużyn dziś nie odpuści, by dogonić lidera.
Mecz poprowadzi Valentin Larrazabal. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Diego Costa. I po odbiorze strata piłki. Benzema. Gra tego gracza powinna nam dzisiaj sprawić przyjemność. W polu karnym czyni prawdziwe spustoszenie. Ach, szybciej strzela! Dobrze zablokował. No i piłka wyszła poza pole gry. Gabi. No i Cristiano Ronaldo. Mario Suarez. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy.
Wielki Real to najbardziej utytułowany klub europejski. Od lat 60. naprawdę wspaniała drużyna. Wygrali 5 pierwszych edycji Pucharu Europy, mają tych zwycięstw 9, licząc Puchar Europy i Ligę Mistrzów.
Tak, w tym sezonie liczyli, że będzie ten 10., upragniony, wymarzony, ale nawet wielki Mourinho im tego nie dał. Ładnie wymieniają podania. Diego Costa. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Arbeloa. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Cristiano Ronaldo. Modric. Gareth Bale. Dobra pozycja do oddania strzału. No strzela! Niesamowite! Obronił!
Pytanie, czy ktoś go powstrzyma, ależ rajd z piłką. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Luka Modric. Zdecydował się na strzał. Ależ wspaniała bramka. Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo. Ale zagrał, spojrzał, przymierzył i posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Czy to wykorzysta? Strzela! Jestem pełen podziwu, jak to obronił tak silne uderzenie. Szansa Atletico, rzut rożny. Dobre przejęcie, brawo. Mario Suarez. Godin. Dobre przejęcie, brawo. Sergio Ramos. Arbeloa. Cristiano Ronaldo. Gabi. Pepe. Isco. Cristiano Ronaldo. Przeciwnicy przejmują piłkę. Pepe. Sergio Ramos. Isco. Mario Suarez. Arbeloa. Czy utrzyma się przy piłce?
Przy piłce Cristiano Ronaldo. Gabi. Luka Modric. Mario Suarez. Strata w ataku. Luka Modric. No, spanikował jak na pierwszej randce, ale oddalił zagrożenie. Sergio Ramos. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. 1-0, koniec pierwszej części spotkania. Ruszamy z drugą połową meczu. Atletico przy piłce. Odzyskali piłkę w środku pola. Isco. Arbeloa. Wydawało się, że piłka leci pod poprzeczkę, ale ostatecznie poszybowała nad nią. Tak, w powtórce widzimy, że siły nie zabrakło. Gorzej było z precyzją. Pepe. Modric. Isco. Dobre, wysokie podanie do Benzemy. Benzema! Bramkarz tym razem nie miał nic do roboty.
Tak, ale trafił na napastnika, który ma jedną nogę.
Obserwujemy zmianę zawodnika, który ma na koncie żółtą kartkę. Już blisko pola karnego. Diego Costa. Aj, teraz strata.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Mario Suarez. No, świetnie go ograł. Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem. Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuje, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Isco. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Mario Suarez. Czy to wykorzysta? Brawa za to przejęcie w polu karnym. Ciekawe, jak rozegra Atletico Madryt ten rzut rożny. Gabi. Strzela! Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Coraz mniej czasu do końca. Przegrywają. Słuszna decyzja trenera. Decyduje się na zmianę. No, był na miejscu. Świetna interwencja. Świetny zwód, obrońca bezradny. Isco. Benzema. Czy to wykorzysta? Spalony! Szkoda tej szansy. Benzema. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Arbeloa.
Diego Costa. Czy to wykorzysta? Blisko już do bramki. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Szansa Atletico, rzut rożny. Stawiają wszystko na jedną szalę. Na boisku pojawia się kolejny napastnik.
To na pewno mądre posunięcie, trzeba im bramek i to jak najszybciej.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse, to wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba ich zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Wszystko na jeden kontakt. Benzema. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Isco! Ach, to mógł być jego drugi gol.
Trochę zabrakło opanowania w tej sytuacji. Poczekajmy na następną. W takiej sytuacji trzeba było strzelać zdecydowanie pewniej.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Arbeloa. Isco. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Czy to wykorzysta? No, będzie gol! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki. Wyraźnie nie opanował nerwów przy tym strzale.
I Villa.
Ależ radość na trybunach, ale i na boisku też wśród graczy Realu Madryt. Oni zwyciężają w dzisiejszym meczu. To nie był zwykły mecz, to była walka o prestiż.